Zebrałem największych twórców z anarchii, których zadaniem będzie ucieczka przed łowcami. Kto przetrwa najdłużej, zgarnia milion dolarów. A wszystko to na nowym evencie szkolnym. Więc witaj.
Siemanko, hejka.
Twoim zadaniem będzie uciec przed łowcami na eventowym spawnie. I proszę bardzo, dostać ode mnie jeden klucz do skrzyni z petami, osiem skrzyń tajemnic, dwadzieścia kluczy epickich oraz sześćdziesiąt balonów cyrkowych. Balony są po to, aby przylosować swoją eventową umiejętność. Lecz banan posiada świnkę, której nie chce resetować, więc zdecydował się grać bez niej. Przejdźmy więc do Raxena, który postanowił otworzyć skrzynki.
Widzowie, no liczymy na jakiś tutaj kostiumik, myślę, jakieś kurde różdżkę, sakiewkę, elytrę. No dużo tam jest fajnych itemów. Lecimy po prostu pierwszą i kurde, bez pierdzielenia. Kurde, różdżka jest w animacji, jest szansa, czekaj, przeleciało.
Ej, myślałem, że wata cukrowa, ale nowy itemek.
Nie. Dwa ta, dwa tagi, dwa tagi, dwa tagi. Dobra, kolejna uwaga. O, elytra jest w animacji, kostium, sowa, dobrze, dobrze.
Sowa.
A na spodnie dwa, ale dobra, też jest nie najgorzej, nie? Może, może być gorzej oczywiście, nie? Dobra, kolejna uwaga. Różdżka, różdżka w animacji i sakiewka.
Za każdym... Różdżka jest za każdym razem praktycznie.
Ej, szansa! Nie, przeleciało.
Tak. Ajajaj.
dwadzieścia cztery zmianki, lecimy kolejną. Proszę, jakiś jeden lepszy drop, nie? Dobra, są kostki, kostium i różdżka, jest duża szansa teraz naprawdę. Możliwe, że będzie kostium. Jest kostium, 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 kostium.
Kostium ci wypadł? O kurde, ej!
No, kostium mam.
To jeszcze założyć od razu, pokaż jak to wygląda.
Tak jo.
Ej, bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Wariacik ze mnie.
Ej, bardzo ładnie.
Lecimy kolejny.
Ej, spoczko ci się, przyfarciło ci się, no.
Uwaga. Jest znowu różdżka, znowu różdżka. Jest szansa.
Ej, jakby ci różdżka wypadła, to byłaby be...
Jest, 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 jest. <laughs> Jest różdżka. <laughs>
Ja pierdzie, ej, ale jaki ty masz fart? A różdżka iluzjonisty pozwala nam przywołać szczęki Ewokera, atakujący przeciwników na wprost. A także dzięki niej możemy zniknąć na cztery sekundy i stworzyć własnego klona, który może zmylić przeciwnika.
Patrz, patrz, idę w tą, a tak naprawdę idę w tą.
Różdżka, kostium.
Widzisz, patrz, tam stoję. <laughs> Haha.
Ej, widz, ej, co?
A nagle jestem tu, patrz, za tobą, haha. Tu jestem, elo.
O kurde, ej! <laughs> Wytyfy.
Dobra, leci kolejna.
Masz takiego farta.
Człowieku, będzie jeszcze jedna, spokojnie, albo kostki teraz, patrz. Jest szansa, jest szansa.
Masz, masz takiego farta.
A na spodnie, dobra, git.
To jest szok. I z ostatnich dwóch skrzynek wydropił kamienie kowalskie i rozszerzenie Enderchesta. Więc sprawdźmy teraz kolejnego twórcę. Więc kolejnym twórcą będę ja. W pierwszej kolejności może wykorzystajmy sobie te balony i wylosujmy jakiś talent, bo to jest za trzydzieści cyrkowych balonów. Możemy wylosować jeden talent. Ja to jeszcze nie losowałem ani razu, więc pierwszy będę miał darmowy. Więc zobaczmy sobie, co tutaj wypadnie. Okej, jakiś clown może, albo ta szybkość. Clown! A co daje clown? Potężną eksplozję pirotechniczną, raniąc wszystkich pobliskich wrogów. No to mi się raczej nie przyda, nie? Dobra, losujemy jeszcze raz, bo to mi się nie przyda. Okej, ta, ta animacja jest naprawdę bardzo fajna. Ej, lewitacja! Nie. Nie wy... Co? Można żadnego nie wylosować? O kurde, ej! Finalnie nie wylosowała mi się żadna inna umiejętność, przez co zostałem supermocą clown, która nie działała. Funkcja jest wyłączona przez administ... Mam nadzieję, że to nie będzie jakby, że wyłączone jest całkowicie. Mam nadzieję, że to będzie działało. Teraz postanowiłem otworzyć osiem nowych skrzyń tajemnic, z której mogą wydropić na przykład nowe itemki, między innymi różdżka iluzjonisty, albo ten kostium mima, który no tutaj jakby wszystkie obrażenia, które dostajemy przez jakiś czas, yy, możemy wszystkie przekierować na, na wroga, to też jest naprawdę bardzo spoko. Bardzo fajny kostium. Jeszcze cztery serduszka dodaję i jedenaście procent, no to jest bardzo fajny kostium, bardzo fajny kostium. Dodana została jeszcze wata cukrowa, która po użyciu może naprawić nam jedną losową część naszego seta. Tak więc w pierwszej kolejności otworzyłem skrzynię tajemnic. Więc otwierajmy sobie pojedynczo. Mam nadzieję, że coś fajnego wydropi. Jakieś kostki. Ej, proszę kostki, proszę kostki. Kostki. Ej, kostki! Nie.
A na klata dwa. Kurde, już, ej, myślałem, że kostki, nie? Myślałem, że kostki. Dobra, otwieramy kolejną. Yy, Elka, ej, kostium, fajnie jakby kostium wypadł. Kuźwa, klata znowu! Dobra, kolejną. Okej, jest jakiś tam, jest ta wata cukrowa nowa, więc fajnie jakby wypadła. Kuźwa serca. Dobra, kolejną sobie otwórzmy. O, może jakaś sakiewka, proszę bardzo. Elka. Sowa! Ej, pet sowa, pet sowa! Sówka wydropiła. Mam sowę, dobra. Ej, to jest spoko. To jest nawet spoko, będę już speeda jedynkę. Chyba sobie jakby ją użyję. Dobra, wezmę sobie wszystkie cztery teraz. Sakwa? Ej, wata cukrowa, nowy itemek. Ej, to jest dobre, to jest spoko akurat. Jak będzie mi set padał czy coś, to mogę sobie to wykorzystać, więc naprawdę bardzo fajnie. Albo, ej, proszę! Nie, przeleciało. Kuźwa, o jedno, o jedno! Ej, ale to otwieranie jest naprawdę bardzo fajne, nie? Naprawdę bardzo fajne jest. Zaczarowania, ajajaj. I ostatnia, ostatnia skrzynka, proszę. O tą, o, jest, jest w animacji, albo, ko ej, patrz, tu jest dużo osób, tu jest dużo dobrych itemków. Musi coś wypaść dobrego. Buty. Ja pierdzielę, wypadły buty. Natomiast Banan Szef na początku otworzył skrzynie epickie oraz z petami i wydropił mu takie itemki.
O Boże. O Boże.
I od razu po tym otworzył nowe, eventowe skrzynki.
Dobra, otwieramy. Jedna tutaj autentycka. Ko- O, różka, różka!
Ej, jakby ta różdżka. Nie, ej.
Jakby dało? Ej. Nie, raj, <laughs> zwykły, no nie, ale nie dało, szczerze. Nie, jak blisko.
Nie. O jeden!
Dobra, dwa naraz, dwa naraz. Lecę w ogóle, nie wiem. Dobra, ale w ogóle syf jest w tych animacjach, tylko ten kostium chyba tutaj jest, szczerze. Dało.
Kamień.
Nie, dobra, co to jest? No różka, proszę. Nie, nie. Proszę. No, albo różka. Nie, nie, nie.
Kamień, o jedno, znowu jedno. Ostatnia skrzynka.
Ostatnia, no musi oddać, musi. Kostium, no proszę. Proszę. Nie, to gdzie jakaś przesada, jak nic nie da, tak szczerze. No rozszerzenie. Cokolwiek warte.
I o jedno.
No i dobra, chyba te wolniki już sobie przyspamię. O kurde.
Tak więc Banan Szef wraz z Raxenem uporządkowywali swoje ekwipunki, a ja w tym czasie otworzyłem epickie skrzynki, więc ja, uzbrajając się, postawiłem na parawany, które mam nadzieję uratują mnie w trudnej sytuacji. Banan Szef postawił na dużą ilość diamentowych setów oraz tarcz, a Raxen na różdżkę iluzjonisty, którą udało mu się wydropić. Tak więc pierwszy będzie uciekał Banan Szef.
Cztery, wybiegam, dobra. Czekaj, gonią mnie?
Wybieg! Wyszedł, wyszedł.
Wybieg.
Dałem noka.
Czekaj, dobra, spokojnie, spokojnie. Kurczę, mają fajerkę, se koksa zjem na zdrowie. Tej cała ekipa, o kurczę. Z łukiem się zbuguje? Kurczę, nie umiem tak. O kurczę, to miał być taki plan. O, patrz. Strzelimy ich, kurde, panowie, gdzie wy? <laughs> Nie za szybko? Oj, ej, ej, no wędki mnie łapią w ogóle, co jest, ty? Tylko nie umiem się zmostować, jest to najgorsze jakieś. Przesada! Dobra, ich odepnę. Ej, dobra, przecież ten łuk to był taki najlepszy chyba pomysł w moim życiu, szczerze, w ogóle dostałem jakiegoś Solnesa, ty, co jest?
O!
Nie! Wy tam lećcie.
Solnesa dostałeś chyba od mopka eventowego.
Ej, sypnąłem go! O kurczę, pieczone. Temu też strzelę. Panowie, po kolei, okej? Czekaj, tutaj szybka obiegowa. Panowie! No to już mnie zaczyna denerwować, szczerze, te wiedźmy, to już może, kurczę, przeszkadzać bardziej, nie? W ogóle jak się kiedyś zbustuje, to nie wiem, chyba O, dobra, patrz, udało się.
O, dobrze.
A nie, tutaj do góry. I patrz to. Będę... O nie! Strzały mi się skończyły! O fuck! O kurczę, tego nie przemyślałem szczerze. W ogóle, co on próbuje? Ojej, ojej, oj! Przywrócił na Ana, on ma najlepszy miecz, jeszcze dostaje weaknessa. Ej, dobra, ej, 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 ej. Ej, dobra, oni się potrafią boostować też! Ale dobra, czekaj, jakby ich tak tutaj zepchnąć szczerze do dziury tego anarchicznego.
No.
Ej, trzy sekundy mi zostały w ogóle antyloga, czekaj, na spawna. Nie, weakness, nie.
Kurczę.
Pieczone, kurczę, blaszka, salsone.
Już nie masz odlogoutu, jakby się udało teraz uciec do spawna, nie możesz się wylogować, nie możesz się wylogować, nie?
Nie! Nie!
Możesz już wrócić na spawna.
Wiemy, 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 wiemy. O, patrz! Ale to był park do życia.
Co jest? Jak porobił, ej. Masz siedem minut piętnaście sekund, nie?
Bo im ucieknę.
Już tutaj nikt się nie goni.
Nie! Ej! Tu jest! O kurde, proszę!
Oj, oj, oj.
Dobra, uciekłem, jest! Udało się.
Uciekłeś, ej, ale się udało, dobrze, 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 dobrze.
Ale z dwóch stron.
Przeżył siedem minut dwadzieścia jeden sekund i wrócił na spawna, więc teraz sprawdźmy, ile mi uda się przetrwać. Czas start, uciekam, dobra, uciekam. Dobra, dostali chyba, dostali, okej, muszę tak lecieć, bo ja pierdziel, ej, mo, chyba game changera trzeba użyć. Ej, co jest? Co ich jest tyle nagle? Wypierdzielać, ej. Dobra, ej, dobra, okej. Zrzuceni, zrzuceni, dobra, ej, okej, okej, dobra, ej, udało się, udało się, udało się, udało się, proszę.
No chyba go coś piecze. No go coś boli chyba.
Ej, dobra, dwójka została, dwójka została. Ej, przecież jak, jak, jak ja ich sknokam tutaj? Dobra, spadł! O nie, najgorzej. Dobra, ej, spadł, spadł, wszyscy spadli, wszyscy spadli, dobra, ej, uciekam, chowam się, chowam się, chowam się i nie ma, chowam się i nie ma ich, to, ej, dobra. Ej, ten parawan był taki game changer, taki game changer to jest. Przez tą akcję mogłem bezpiecznie się schować i nawijać sobie czas. Ej, tam idę, idę tam i nikt mnie nie znajdzie, nie? Idę tam i nikt mnie nie znajdzie. Jak ja wyjdę sobie tutaj na ten, na ten wieżowiec, to... Kuźwa. Dobra, jestem, jestem, jestem. Ej, tu nikt mnie nie znajdzie, nie ma szans, nie? Lecz po chwili patrzenia po terenie zauważyłem jednego z łowców. Ej, to był Piotrusek? To jest Piotrusek, o kurde, to jest, ej, to jest łowca, to jest łowca. Ej, drukarka tu wchodzi, ej, proszę, drukarka, odejdź stąd. Jakby nie mogą mnie zobaczyć. No czemu ona tu wchodzi? Muszę, muszę ją zepchnąć, tą drukarkę. Ej, wchodzą tu, ej, jakim cudem je znaleźli? Ej, dobra, zrzucam ich, nie? Zrzucam ich, ale, o kurde, ej. Jakoś muszę im uciec, ale jak będę ich rzucał w ten sposób, to cały czas antylogout będę miał. On lewituje! On ma lewitację! Ja pier... Spadłem. Nie, ej! No nie gadaj! Nie gadaj! Taką dobrą kryjówkę miałem! O kurde, to jest ten. Ciemna strefa, tam nie chcę wchodzić. No, wypierdzielać, ej! Muszę ich jakoś rzucić. Gdzie jest ten most? Ej, gdzie jest ten most? Ej, chyba idę tam i u góry ich rzucę po prostu, tak jak wcześniej, parawanem, bo jeszcze mam dużo parawanów. Dobra, wyszedłem, wyszedłem, wychodzę, wychodzę. Okej. Dobra, uciekam im, uciekam im. Następnie wbiegłem za to drzewo i siedziałem tam chwilę, dopóki mnie nie zrzucili. O kurna, ej! Ej, tak dobrze było, tak dobrze było. Odknokałem ich lekko i trochę im uciekłem, lecz po drodze ktoś mi przeszkodził. Nie, no to wiedźma jeszcze, no nie! Wiedźmo głupio. Czekaj, piję mleko. Cie... Ciepłe mleko działa? No, wiedźmo.
Ja pierdzielę się do centrum cisnę jakąś, nie? Dobra, dobrze, mam ciepłe mleko, dobrze mam ciepłe mleko. dziesięć minut już przetrwałem, nie? Jest dobrze, jest bardzo dobrze, jest bardzo dobrze. Ej, jeszcze jakby ich... Dobra, teraz jak, ucie... teraz jak nie będę... Ej, most! Ten most jest! Dobra, uciekam ten most i robię to samo co wcześniej. Ciekawe, się nabiorą. Proszę, niech mnie... Ej, nie knoka... Nie, nie! No wiedźma jeszcze mnie sknokała! Nie! Spadłem na dół. Ja pierdzielę, ej, jest taka dupa teraz. Ja nie mam tridentu nawet. Oj, dupa. Lecz po chwili udało mi się wydostać na ląd, przez co próbowałem się podsadzić klockami. Jak im ucieknę, to będzie hit. Proszę. Nie! Spadłem! Wyszedłem do góry i ponownie schowałem się do balonu. Lecz cały czas miałem antylogout, więc gdy tylko mi się skończył, postanowiłem zrobić to. Ej, mam osiem, jeszcze dziesięć sekund logoutu i, i na spawna idę. O kurde, on tu wchodzi, ej. Jest! Uciekłem, uciekłem, uciekłem! Ej, ten chorus się przydał, ten chorus się przydał, ten chorus się przydał. Chociaż to jest ten mim. No nie, mimie. Spawn! Jest! Uciekłem! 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 Ej, uciekłem! Tak więc udało mi się wrócić na spawna z czasem piętnastu minut i dziewiętnastu sekund. Lecz sprawdźmy, jak poradzi sobie Raxen.
Dobra, lecę, człowieku, od razu, ja się nie boję.
U, prawie wyszedł, wyszedł, wybieg, wybieg, wybieg.
No mam.
On będzie knokał, będzie knokał.
Patrz teraz, uwaga, uwaga. Mam od razu na start taką bardzo ciekawą taktykę, którą od razu na was przetestuję, nie? Nara! Haha!
Co ty zrobiłeś? Gdzie ty jesteś?
Slowness mi dały te pigliny głupie. Który to jest w ogóle ten?
On już zginął?
Gdzie on jest?
On miał iluzjonista, on tam jest.
Gdzie jestem?
Gdzie ty jesteś?
Gdzie jestem? No jak myślisz, gdzie jestem? <laughs>
Ej, ale to jest, to jest powalone! Ej, ale to jest za bardzo...
Wiedziałem, żeby tę różdżkę zostawić.
Ej, nie!
Wiedziałem, żeby tą różdżkę zostawić, ty nubku. No ja już idę się skapić, człowieku, będę sobie tu siedział przez, cały, przez całego tego. <laughs>
Ej, no ta, ta różdżka jest zbyt O P. Kurde, no ej, gdzie ty wybiegłeś teraz?
Nie wiem, gdzie jestem, nie wiem, nie wiem, może gdzieś jestem, może mnie nie ma.
Przez potężną różdżkę iluzjonisty Raxen uciekł nam z łatwością i schował się na drzewie. Po nieco ponad minucie byłem bardzo blisko niego. No ja biegnę, ja biegnę, ja szukam.
O, o, o. Cii, cii. Ej, za tobą, za tobą, za tobą, Faskyy, patrz! Na tym, na tym, na tym, na tym, na tym, na tym, na tym żółtym jestem.
No paka mnie. Rzeczywiście! Jak gdzieś tu wlazł?
Nie, no jak to nie? No co ty gadasz? Ja myślałem, że to było widać.
Yy, zajączka ci widać, zajączka ci widać.
Aha, człowieku, ja to mogę w nieskończoność. Biegamy sobie w kółeczko, dawaj. Teraz tu, czekaj, prawo, góra, tutaj tył, przód.
A najgorsze, że ja nie mam tego, ja nie mam, nie mam jumpa jak ty.
Yy.
No ale ty uciekłeś w drugą stronę, kuźwa, ten... Ej, ten mim jest ta... Ten... To jest takie powalone, nie? To jest takie powalone. Ta różdżka jest zbyt O P. Ta różdżka jest zbyt O P.
Gdzie jesteś?
Ej, dobra, ta różdżka, koniec. Różdżka ma limit maksymalnie dwa użycia, nie? Już, już nie ma się jej używać.
A no to nie, no to on teraz dwa użycia. Ja ją wydropiłem, to było, to było dobrze, tutaj legitnie wydropione. Co kurde za oszczerstwo w moją stronę, kurde.
No bo ty użyłeś tą różdżkę tą
<laughs>
Już to zobaczyłem po eventówce, jak użyłem eventówkę na siebie i to nie zadziałało, to wiedziałem, że ten.
Gdzie jestem, jak myślisz?
Bo to jest, ej, to jest takie, to jest tak mocne, nie? To jest tak mocne.
<laughs>
Następnie Raxen schował się w domku i siedział tam przez kilka minut.
A, widzę cię! Widzisz mnie już przez ścianę? <laughs> Halo, cześć!
Widzę cię tutaj, widzę cię, widzę w domku.
A! No, zostaw mnie, kurde! Jeszcze mi marchewkę dał. Co za bambik. Dobra, zwaram teraz i człowieku i idę sobie do spawnika na chill, coś.
Dostałem od tego mima, nie? Od tego mima dostałem.
Co ja się tu będę, kurde, pierdzielił. Ej, lecisz na dół. Gdzie łowcy, gdzie łowcy? <laughs> Dawaj, dawaj. Dobra, idę sobie na spawna, osiemnaście sekund, ty mnie już nawet nie gonisz, wywalona. Co mnie hitnęło? Aha, ty mnie bijesz, o kurde.
Tak.
Ja myślałem, że ty uciekłeś sobie. Dobra, zostaw mnie, nubie. Sio! Sio, zostaw mnie! Tu, tu ci pomagają jeszcze chyba. Wrócili, zrobili comeback.
No już się zgubiłem.
<laughs>
No, bo ty, ty gdzieś spadłeś, ty gdzieś spadłeś, a jakiś widz mi przez ten, przed mordą przeleciał. I wziąłem fokusa na niego. Dobra, to teraz jak już, no to już uciekniesz pewnie, nie?
No ja idę na spawnika, człowieku, jest taki chill.
Bo już cię nie znajdę. Masz dziesięć i pół minuty aktualnie, dziesięć i pół minuty już przetrwałeś.
No to pierwszy jestem, nie? Na razie z wszystkich.
Eee, nie wiem jak inni tutaj, nie? Nie wiem jak inni tutaj. Ale no masz dobry, szczerze masz bardzo dobry czas.
Dobra. Jestem na, je, jestem na spawnie, G G, dobra gierka była.
Uciekłeś już? No nie.
No tak, jestem na spawniku. Nie no, chillek totalny, człowiek.
Eee, Raxenowi udało się przeżyć i wrócił na spawna po dziesięciu minutach i trzydziestu siedmiu sekundach. Zapiszmy więc nasze wyniki do tabeli, lecz nie są to finalne miejsca, ponieważ na poprzednim evencie wakacyjnym również zorganizowałem takie wydarzenie, gdzie zmierzyli się Tromba, Shogi oraz Micza i wtedy każdy dostał ode mnie. Masz jeden do skrzyni z petami, pięć nowych skrzynek trzeciego poziomu, skrzynek Atlantydy. Jeszcze poczekaj, dziesięć, dziesięć tak pieklisz.
Oj, oj, oj. No co za łapczywy jestem.
<laughs> dziesięć anarchicznych i piętnaście do epickiej. Tromba postanowił otworzyć wszystkie skrzynki bardzo szybko i z epickiej wydropiły mu takie przedmioty. Ze skrzynki z petami wydropił mu pet Eustachy, a z anarchicznej takie przedmioty. Następnym zawodnikiem jest Micza, który wydropił takie itemki i postanowił otworzyć eventowe skrzynki.
Dobra, leci. Pierwsza. A na spodnie dwa. Czek. Uwaga. Nosze. Ale lipa. Oj, sakiewka!
Sakiewka!
Co jest? Dobra.
Ej, to jest dobre.
Ja na serca.
Szogiemu, poza tymi przedmiotami, z nowej eventowej skrzynki wydropiły.
Dobra, no i co? I tutaj mamy teraz w takim bądź razie pięć skrzyneczek trzeciego poziomu. E, drop ich, jak wygląda aktualnie? Okej, no tutaj jest naprawdę zarąbisty drop, nie? Chciałbym bardzo na pewno wyrzutnie, to jest moje marzenie ogólnie. Na pewno chciałbym też jakiś przedmiot, który zwróci mi te wszystkie wcześniejsze skrzynki, bo był naprawdę tragiczny drop, więc zobaczmy. Raz, serca, ile? Pół staka, okej, no nie jest najgorzej. Dalej. Turbotrapy, okej, to jest dobry dropik, to jest bardzo dobry dropik, ręce. <laughs> O, no pięknie.
Klapka, nie?
Co dalej? Kill off i proszę! Nie, dobra, dobra, no! Nie wytrzymam, stary.
Szogiemu się nie poszczęściło, więc sprawdźmy, co wypadnie Trombie.
Proszę. Serduszka.
Serduszka.
No dobra, no mogło być trochę lepiej. O, pet.
O kurde!
Pet to jest sto ka chyba.
Co jest grane? Ej, ale tego peta sobie możesz zachować, nie?
O.
Pecik jest akurat dobry.
Buciki. Zaczarowania. I teraz proszę, proszę, coś dobrego.
Spodnie.
No i spodnie. Ej, w sumie złożyłem prawie całego seta na dwa.
No to... Następnie każdy z nich miał piętnaście minut na ułożenie swojego ekwipunku i Tromba postawił na dużą ilość setów.
Tylko czekaj właśnie, żeby mi tutaj dynka nie ten. O, dobra, mam.
Micza na eventową łopatę Grincha, a Shogi w supermoce, które można przelosowywać na strefie.
Jedyne co, tak, to idę szybko na strefę eventową i teraz robimy tak. Losujemy efekt. Dobra, szybkość jeden póki co. Szybkość jeden póki co. Dobra, spokojnie. Losujemy jeszcze, bo sobie kupiłem trochę prezentów, bo mam kasę, mogę to zrobić. Nie było tego w zasadach, mogę sobie wylosować.
To może, to może.
I dla mnie najlepsze byłoby speed pięć. To jest jedyne, czego chcę aktualnie. Speed pięć i po prostu będę im uciekał na speedzie pięć.
I finalnie wypadł mu taki efekt.
Proszę. <laughs> No nie, sraka, jak nie wiem.
Więc gdy każdy był już gotowy, weszliśmy na strefę, gdzie pojedynczo uciekali przed łowcami. Najpierw zobaczymy, jak poradzi sobie Tromba.
Dobra, nara. Eee, sprint mi się zepsuł.
Oj, polecieli, polecieli.
Eee, oni mają serduszko! Ile ich jest? Ale to slow fallingi, o nie. Najgorsze jest to, że ja niewidzialności nie mogę, a oni mogą slow fallingi. Troszeczkę takie. Ja mam wrażenie, że cały czas wolno biegam, bo oni mi coś dali. A, oni mi dali weaknessa. Najgorsze, że oni mogą wracać, o. To jest właśnie najgorsze.
Tak, oni mogą wracać, oni mogą wracać. Uważaj, bo to jest niebezpieczne, bo to jest lawa od razu pod spodem, więc jak, jak cię zepchną, to będzie lipa, nie?
Wiem, wiem, wiem właśnie, wiem, wiem, wiem.
A ty w ogóle masz glowing, nie?
No będzie śmiesznie.
Masz glowing.
No bo oni mi nałożyli. Yy.
Z tyłu jeszcze są jakieś rzutki. O kurde, niebezpiecznie widzę, ale ty gdzieś ty żeś tam wlazł.
Tajemnica.
Dobra, już właśnie ci mijają prawie że dwie minutki, minuta pięćdziesiąt pięć już minęła. Ej, oni tutaj, oni tu idą czy nie?
I proszę mnie nie zdradzać, proszę nie zdradzać mojego miejsca.
Ej, oni, dobra, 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 ja, ja uciekam stąd, żeby nie zdradzać.
Dobra, ja idę za dwóch.
I tak, przez następne kilka minut Tromba siedział w tym miejscu, nabijając sobie czas, ale nie trwało to wiecznie. O, widzę Akselka, widzę Akselka, to jest jeden z łowców. Nie, chyba, ej, nie widział, nie wi- widzicie, widzicie, widzicie.
Dobra, widział mnie. Widzi mnie, no, widzi mnie.
To na dole jest, ej, on, on idzie do ciebie, nie? To szykuj się, szykuj się, bo za chwilę tu będziesz miał całą chmarę tych yy, łowców, nie?
O!
O, mango, o kurde, mango jest za tobą, no i klepa, nie? I klepa zaczyna.
O nie! Ej, dobra.
Mogłeś, mogłeś uciec na spawna, tak jak ci mówiłem, nie?
Ale, no nie, no, dla, dla, dla kontentu dłużej.
Mogłeś iść na spawna.
Ile się da?
No już osiem minut, osiem minut przetrwałeś, nie?
To, to nie jest takie łatwe, bo ich ja, nagle się zrobiło trochę więcej, mam wrażenie.
No teraz wszyscy chyba tu przyszli.
Jeszcze ktoś mi dał serduszko, ale nie powiem, to, te serce to mi chyba bardziej pomoże.
Chyba wszyscy.
Dobra, ich jest, ich jest trochę przydużo. Ale wiesz co? Jest ryzyko, jest zabawa. Gdyby nie ten mago...
O kurde, ty tutaj przy lawie chodzisz.
Gdyby nie ten mago, to już bym...
O, o, końcówka chyba, chyba się wypychają.
Nie!
Przeżyłeś jeszcze? O kurde, o kurde, ej, co, co robisz, nie?
Tak, tak! Nie!
Co, co robi?
Nie! Ej, co? A, bo oni mają takie przedmioty. Oni mają takie przedmioty.
Gdzie ty w ogóle wchodzisz? Ej, dwóch, jeden został, o kurde.
Zabiłem wszystkich!
Nie, no nie.
No nie, Krzyś!
O, ej, Krzyś, Krzyś cię zabije. A to nie jest łowca, to jest jakiś losowy gracz tutaj na strefie.
No, dobra! Krzysiu! Ale masz przewalone, tylko cię na mapie kiedyś spotkam. Dobra, zabiłem wszystkich.
O, no i, no i G G.
Dobra.
Ale oni są, da, oni cię zgubili, ty już nawet nie masz zasięgu wzroku, nie? Ale spoko, już masz jedenaście minut, nie? Na twoim miejscu bym wracał, jak ci nie, jak ci minął antylogout, to już bym, to już bym tutaj na twoim miejscu czekał. No jakbyś, jakbyś wrócił, już masz jedenaście i pół minuty, jedenaście i pół minuty.
jedenaście minut.
To jeszcze trzydzieści sekund możesz zaryzykować i będziesz miał...
Kur, dobra, sekunda była! A to jest tak niesprawiedliwe, bo jak ja ich zabijam, to nie mogę wrócić.
Co? No na tym to polega właśnie, nie?
Dosłownie.
Na tym to polega.
No nie, nie powinno tak polegać. Bo już ich wszystkich pozabijałem.
A i tak długo się trzymasz.
No tak, ale jak ich wszystkich pozabijałem, gdzie jest sprawiedliwość? I czemu tych ziomków się nie da hitać? A, mam weaknessa, no to nieźle. Dobra, czy mnie zepną teraz? O, bardzo dobrze.
O kurde.
A! <laughs>
O kurde, jak porobił, nie? Jak porobił.
No nie mogę, nie mogę.
Głównie przez tą akcję Tromba uciekł im i się schował. Następnie po kilku minutach postanowił wrócić na spawna.
Uciekłem.
Poszedłeś na spawna?
<laughs> Uciekłem, tak, uciekłem. Nie wiem, ile tam było, ale szczerze, jeszcze mogłem sobie pobiegać, ale wolałem nie ryzykować.
No to gratulacje, gratulacje. Trombie udało się przetrwać piętnaście minut i trzydzieści osiem sekund, więc sprawdźmy, jak poradził sobie Szogi.
Jeden, jazda, lecę.
Powodzenia.
Lecę, stary. Pierwsze co?
Oni ruszyli, ruszyli.
Schodami do góry, nie? Schodami do góry, stary. Lecę. Okej, dobra, już widzę, że oni biegną za mną. No, yy, mam nadzieję, że tutaj nie będzie najgorzej. Teraz taki jest plan. Strącić ich tutaj. Mają lizaka w ogóle, coś mają za itemy jakieś chore.
No.
E, dobra, spokojnie, dostałem slownessa w ogóle, więc nie jest dobrze, bo nie będą mnie doganiać praktycznie cały czas. E, ja teraz tak, ja tutaj muszę e, bardzo zaryzykować, ale spokojnie. Teraz spróbuję ich wynokać, nikogo mi się nie udało wynokać, dobra. E, o, to prawie poleciał. Dobra, może, może poleci? Któryś z nich, proszę? Dobra, nie, chyba żaden z nich, ale dobra, ja się mogę tak z nimi trochę pobawić, szczerze, na tym moście, wiesz, bo to są jacyś, e, jakieś bambiki to są tak szczerze, oni nie wiedzą, co się dzieje dookoła.
Mhm. No już masz tutaj czterdzieści pięć sekund.
Ty, oni się w ogóle biją między sobą. Yy, odepchał mnie w ogóle żółwik, więc trochę, kurde, lipa, bo prawie spadłem. Dobra, goście od, nim, od nich sobie ucieknę na luzie, przecież to są jakieś bambolce. Patrz to, ja sobie, kurde, idę w drugą stronę, w ogóle nie wiedzą, co się dzieje. Patrz, teraz sobie wracam. To przecież to jest taki game changer ten most jak coś. Dobra, tam jest woda na dole, tak? Tam jest woda na dole, dobra, spokojnie, ja mam, ja mam pomysł. Oni chyba nie wiedzą o tym, ja o tym wiem, więc... O, y, buty, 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 kapcie, kapcie jakieś, dobra, kap... Nie! Jezus, proszę, debile, zostawcie mnie. Nie. Nie, stary, nie, no od góry wziął mnie, no nie, wziął mnie od góry.
G G. Ej, ale mocny czas, nie?
Ja chciałem wziąć, kurde, miałem taki pomysł, ale ja nie miałem speeda, stary, nie miałem żadnego speeda, to był problem. Gdybym miał tego speeda, to bym uciekł, szczerze. Nie miałem speeda, stary.
Prawie. Szogi wytrzymał nieco ponad trzy minuty, więc sprawdźmy, ile czasu wytrzyma Micza.
Ale się boję.
Poleciał, oni, o, no, też lecą, lecą, z lekkim opóźnieniem, ale lecą.
Ile typa mnie goni?
Dobra, rzuciłem mi weaknessa. Dobra, zawrotka szybka łopatą.
Też pamiętaj, żebyś nie spadł do lawy, bo jak spadniesz do lawy, to już jest koniec, kaplica, to już cię nie ma jakby, Ko- kończy wyzwanie.
Ale lipa. Dobra, parawan. Nie mogę parawanu używać.
Micia zrobił sprytną zawrotkę, dzięki której łowcy go nie zauważyli, a ten mógł spokojnie się ukryć.
Dobra, stoję tu, dopóki mnie nie znajdą.
Po kilku minutach łowcy znaleźli Miczę i zaczęli go bić. No masz już osiem minut, osiem minut przetrwanych, nie?
Patrz, stary, gość nie wiedział, gdzie ja jestem. Wchodzą do mnie wszyscy. Oj, to jest chyba mój koniec. <laughs> To nie był dobry pomysł.
osiem minut czterdzieści jeden sekund.
Zrzuciłem kolejnego. Ej, został je- jeden.
A jak z...
Dwóch, dwóch zostało.
Jak zrzucisz wszystkich, jak wszystkich zrzucisz, to będzie beka, nie? To będzie beka.
Kurde, ale oni tu wracają, nie? Dobra, próbuję stąd wyjść. Nie, nie. Dobra, wysiekłem! Wyszedłem z tego.
Widzę właśnie, oni, oni się nie skapnęli, oj, oni się nie skapnęli. Ej, jak się schowasz teraz na shifcie, bądź na shifcie i może ci się uda uciec, nie?
Nie wiem, gdzie jestem, stary. Gdzie ja wszedłem? Co jest?
Bo nikt cię nie goni, nikt cię nie goni, nikt cię nie goni.
Ale znalazłem spota na schowanie się, stary.
I gdy tylko antylogout mu minął, od razu postanowił wrócić na spawna.
Trzy, dwa, jeden, zero. Mamy to.
Jest na spawnie?
Jestem na spawnie, stary.
Miczy udało się przeżyć dziewięć minut i czterdzieści pięć sekund, więc dopisujemy wszystkie wyniki na naszą tablicę.